Zabol mówi mi pracuj nad sobą, by wygrać z demonem. demonem. Udowodnię więcej, zanim piekło mnie pochłonie. Okay. Nie chcesz wiedzieć, jak często myślałem, że to koniec. Pozdro wszystkich dzieciaków, dla których psyka jest wrogiem. Wysyłają kwićik, chcą chodzić z moim blogiem na klacie. Trochę lepiej jest, w końcu inaczej. Czułem się bezsilny, widząc, jak rodzina na płacze. Może w końcu skończysz pytanie. Dlaczego psychikę smacę? Chcę mi zabrać wiarę, typ co nawet nie jest graczem Może lepiej zabierz mojego wyra, twoją smatę Twój ciężko mi się dogadać, więc zamykam japę. Twoje ciągle wylatują słowa, co są chuja warte. Pół Serio, pół żartem, jebać twoją koleżankę Głupia jak chuj, pocięta emą jak samper Kręcisz mile w mieście, potem dealę z policjantem Moje teksty błyszczą prawdą, twoje słowa jebią fałszem jest, Ja... Obiecałem sobie, że z góry syny nie zjedzą mnie Obiecałem sobie, to. Obiecałem sobie, że nie powiem jej, kocham cię. Obiecałem sobie, że nie mogę tu zostać. Obiecałem sobie, że przeciwnością sprostam. Całe szczęście, że nie jestem solo w tym jak miałem so, nie powiedzą nie krył, choć wiem, czy sam już nie ma sił, choć wiem że sam tu zawsze będę, bo nie umiem kochać może yeah, kiedyś yeah. będzie ok, gdy przestanę patrzeć Twój most byłby inaczej, gdybyś była przy mnie tej oh, tak. byłby inaczej, ale kazałem ci wypierdalać Mój to jest cel tak. to duży cach i dla moich chwała Dla mojej grupy chwałach dla nas chwała. ona chciała mnie brać na żarty A ci żartuje z niej moja grupa Na gotówkę ja wciąż otwarty Wyszła płyta ja yeah. w nowych butach No teraz obiecałem sobie, że skórwy syny nie zjedzą yeah. mnie ja yeah, obiecałem ey, sobie to Obiecałem sobie, że nie powiem jej, kocham cię. Nie, yeah. yeah, mm. yeah, yeah. Obiecałem sobie, że nie mogę tu zostać. Yeah. Okay. Obiecałem sobie, że przeciwnością sprostam.